Witajcie na zajęciach biblijnych dla dzieci. Zapraszamy Was do uwielbienia Boga. Właśnie teraz, tam gdzie jesteście, śpiewajcie dla Pana Boga.
Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Na, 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 Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę, tam wciąż widzę Cię. Twa miłość mnie uwiodła, Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę, tam wciąż widzę Cię. Twa miłość mnie uwiodła, Jezu, jakże to Możliwe jest.
Witajcie dziewczynki i chłopaki i wy, trochę starsze dziewczynki i starsi chłopcy. Ostatnio poznawaliśmy historie związane z życiem pierwszego Kościoła i dużo korzystaliśmy z Księgi Dziejów Apostolskich, czyli jednej z ksiąg Nowego Testamentu. I dzisiaj nadal trochę zostaniemy w temacie Kościoła, ale będziemy też sięgać do innych ksiąg, które również są w Nowym Testamencie. Mówiliśmy o tym, że Kościół to nie jest budynek, to nie jest budowla, ale to jest społeczność ludzi, którzy kochają Pana Jezusa, którzy w Niego wierzą, którzy oddali Mu swoje życie i stali się Jego uczniami. Pan Jezus umarł za nasze grzechy, ponieważ bardzo nas kocha. On wiedział, że ani ja, ani ty nie umiemy prowadzić tak doskonałego życia, żeby dostać się do nieba. Wiedział, że potrzebujemy Jego pomocy. I właśnie dlatego w jednej z ksiąg Nowego Testamentu jest napisane, że Bóg tak bardzo ukochał świat, czyli ciebie i mnie i innych ludzi, że dał swego jedynego Syna, czyli Pana Jezusa, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jeżeli chcesz być częścią Kościoła, to tak naprawdę to, czego potrzebujesz, to właśnie uwierzyć w to, co jest zawarte w Piśmie Świętym, to, co czytałam, że Jezus, jedyny Boży Syn, umarł za moje i twoje grzechy i daje nam zbawienie. I to jest kolejny duchowy prezent, który możemy otrzymać od Pana Boga. Stęskniłam się już za opowieściami samego Pana Jezusa. Nie tylko tego, co robił wraz ze swoimi uczniami, ale też tego, co mówił. Więc dzisiaj troszeczkę czasu zajmie nam właśnie przypomnienie sobie takiej jednej z opowieści Pana Jezusa. Czy lubisz jeść owoce? Mamy teraz sezon na truskawki, na czereśnie, a ja mam tutaj jeden z moich ulubionych owoców. Winogrona. Niestety, żeby zjeść takie winogrona z własnego krzaka, będę musiała jeszcze poczekać parę miesięcy. Ponieważ owoce nie powstają tak bardzo szybko. Niektóre są wcześniejsze, niektóre późniejsze.
Zastanawiam się, czy Pan Jezus właśnie taki owoc miał gdzieś pod ręką, może na stole, a może był gdzieś w pobliżu winnicy, ponieważ pewnego razu powiedział do swoich uczniów tak. Ja jestem prawdziwą winoroślą, czyli krzewem, na którym właśnie rosną winogrona. A mój ojciec, Bóg Ojciec, jest hodowcą winogron. Ja jestem winoroślą, a wy gałązkami, pędami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi obfity owoc. Beze mnie nie jesteście w stanie nic zrobić. Wyobraź sobie gałązkę, która odłamała się od krzewu. Jak sądzisz, jak długo ta gałązka będzie dobrze wyglądać? Czy będzie mogła na sobie jeszcze wydać owoc? No niestety, to jest niemożliwe. Życie takiej gałązki łamanej od y, krzewu, od jej pnia czy łodygi, to jest kwestia naprawdę niedługiego czasu, kiedy ona zwiędnie i kiedy po prostu w końcu wyschnie i stanie się zupełnie martwa. Pan Jezus chce przez ten obraz powiedzieć mi i Tobie, że gdy żyjemy z Nim w bliskiej relacji, to nasze życie rozwija się. Pojawiają się w nim owoce. Czy tymi owocami będą winogrona w naszym życiu? A może jabłka, a może gruszki? Nie. Owoc, o którym mówi Pan Jezus, to tylko symbol. Jeśli trwamy w bliskiej relacji właśnie z Nim, to w naszym życiu pojawi się owoc duchowy. Może niektórzy już znacie ten owoc, ale dobrze jest go sobie przypomnieć. Posłuchajcie, co jest owocem tego, że Duch Święty zamieszkuje w nas. To jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność i samokontrola. Pan Jezus powiedział swoim uczniom, że wybrał ich i przeznaczył właśnie do tego, żeby przynosiło ich życie duchowe owoce.
I żeby ten owoc był nie tylko chwilowy, ale żeby trwał. Jeżeli jesteś dzieckiem Bożym, jeżeli jesteś uczniem Pana Jezusa, to On także do ciebie mówi: niech twoje życie przynosi owoc, niech twoje życie ma dobre owoce. Życie w bliskości Pana Boga to jak pyszny owoc, który nam smakuje. I nie tylko nam, bo ludzie, którzy są wokół nas, też mogą się nim cieszyć. A to przynosi chwałę samemu Panu Bogu. To, że moje i twoje życie przyniesie duchowy owoc, to przyniesie chwałę naszemu Tacie w niebie. Ciekawa jestem, czy widziałaś kiedyś, czy widziałeś kiedyś, jak powstaje owoc. Może masz ogródek albo sad i możesz to obserwować. A może tylko widziałeś, czy widziałaś to na filmie. Czy to trwa króciutko? Czy potrzeba na to czasu? Gałązka powinna być dobrze umiejscowiona w swoim pniu czy w swojej łodydze. Nie może być oderwana. Krzew czy drzewo musi mieć odpowiednie warunki. I trochę podobnie jest z duchowym owocem. Żeby nasze życie mogło przynieść duchowy owoc, to Pan Bóg jako właśnie ogrodnik naszego życia zapewnić nam chce dobre warunki do rozwoju tego owocu. Daje nam swoje słowo, Pismo Święte, żebyśmy je czytali, poznawali, żeby to wypełniało nasze życie. Daje nam swoją obecność, daje nam swoją miłość, daje nam moc Ducha Świętego. I wszystko to jest właśnie po to, aby Jego dzieci mogły żyć owocnie. Taka myśl na dziś. Jaki owoc wydaje nasze życie? Co zrobić, żeby ten owoc mógł być prawdziwym owocem Ducha Świętego? A teraz przed Wami dwie bardzo młode, ale energiczne osoby i wywiady z nimi na ważne tematy. Może Was do czegoś zainspirują. Trzymajcie się Pana Boga, a ja już zjadam mój ulubiony owoc. Pa, pa!
Jaką osobę z Biblii najbardziej lubisz?
Jezusa.
A dlaczego ty go tak bardzo lubisz?
Bo zmarł na krzyżu za nasze grzechy.
Aha, a dlaczego on musiał umrzeć za te grzechy?
Bo jakbyśmy się pokłócili, to musieliśmy by zabijać ofiarę.
Ach, czyli kiedyś tak było, że jak ktoś miał jakiś grzech, to trzeba było zabić ofiarę, żeby ten grzech mógł być oczyszczony.
Mhm.
A teraz już tak nie trzeba?
Nie.
Nie. Takie pytanie teraz, gdybyś miała coś fajnego razem z Panem Jezusem zrobić, to co byś chciała z Nim zrobić?
Pobawić się na podwórku.
A w jaką zabawę najchętniej byś się pobawiła z Panem Jezusem?
W berka.
Mhm. Myślisz, że Pan Jezus lubi dzieci, czy nie lubi? Jak sądzisz?
Lubi.
Lubi. A innych ludzi, dużych, takich, dorosłych?
Tak.
Też lubi.
Mhm.
Ach, a co gdybyś tak mogła napisać list do Pana Jezusa, to co byś napisała do Niego?
Że go kocham i jest najlepszy.
Dziękuję Ci bardzo. A powiedz mi, czy Ty lubisz yy, czytać Biblię?
Tak.
A Ty umiesz sama czytać, czy ktoś Ci czyta?
Amelka.
Amelka Ci czyta. Ona już umie czytać?
Tak.
A kiedy czytacie Biblię? Rano, wieczorem, czy w po obiedzie? Kiedy to jest zwykle?
Czasami wieczorem, czasami rankiem.
Aha. A jakaś historia Ci się najbardziej podobała, co Ci Amelka czytała?
Tak.
A która?
Jej kop... I jej Biblia.
Z jej Biblii, tak? A tam są obrazki, czy nie ma?
Sam.
Są. A która Ci się y, postać, co, jaką osobę najbardziej z Biblii lubisz?
Anioł.
Anioła, tak? On się pojawił na przykład jak y, co się działo? Kiedy się aniołowie pojawiają?
Um, jak jakaś zła sytuacja się dzieje.
Jak jest jakaś zła sytuacja, mogą się pojawić, tak? Albo jak chcą coś powiedzieć komuś, tak? Coś ważnego. No dobrze, to dziękuję Ci bardzo.